Halo, halo, dzień dobry widzowie, witam ja was Sebek, wasz ulubiony, najukochańszy youtuber. Właśnie tutaj stoję i słuchajcie, słuchajcie, bo mi dzisiaj na wiosce coś wybudowali. Mogę wam podpowiedzieć w taki sposób, że podejdę właśnie do tego okna i pokażę wam coś. Teraz w tej chwili możecie się zastanowić, co to może być. No jak myślicie? Ja tam trochę piasku widzę, ale to nie jest tylko to. Ja zaraz tam podejdę, ale przed tym widzowie możecie pomóc mi i nacisnąć tego subskrybera, który wam się teraz wyświetla tutaj na dole. Fajnie by było, dobijam 200 tysięcy, więc kliknij, no weź, jednego mi brakuje do 200 tysięcy, proszę, jeżeli możesz, to kliknij tego subskrybera razem z dzwoneczkiem, a ja w zamian za to pokażę wam, co tutaj u nas na wiosce wam wybudowali. Pójdę za moim domkiem, o i tak z przyczajki, a nie, tu jeszcze kawałek, dobra. I teraz patrzymy, patrzymy na 3, 2, 1, tak, to jest plaża! Plaża moja własna, idealna plaża, słuchajcie, mam swoją plażę, mogę się w niej kąpać, normalnie mogę się tutaj kąpać, mam tutaj leżaczek, na nim się mogę położyć i przespać się, ale wiecie co, ja mam chęć wskoczyć tutaj do wody i wkurzyć trochę sąsiadów, bo oni nie mają, a ja mam, zobaczcie, jacy oni są wkurzeni. I wskakujemy na 3, 2, 1 i BOM! Joho, kąpiemy się elegancko, słuchajcie widzowie, ja tylko czekam, aż któryś z villagerów się zdenerwuje. Oni tylko chodzą i się patrzą. Oni tak kątem oka, ale spoglądają i chcieli być mnie tak jak ja. Ej, halo, poszło wod mi stąd, coś ty narobił! Oddawaj, ty moją wodę wziął normalnie w gąbkę ją. Co za niedobry, widzicie? To są właśnie moi sąsiedzi. Teraz coś tam kopię. Idź ty mi stąd, nie kop na moim podwórku! Dobra, zostawię go. I widzicie, jak dziwni sąsiedzi normalnie cały czas coś ode mnie chcą i mi przeszkadzają we wszystkim. Tu kolejny. Paszą wąt mi stąd, już cię tu nie ma, a już, już, ty też, wynocha mi stąd. Już poszło wąt, już cię tutaj nie ma, ale to już, a ja idę po wodę, widzowie, schowałem jeszcze wodę. Mam sobie normalnie we wiaderkach pochowaną, naleję sobie tutaj wody i dalej będę pływał. Mam nadzieję, że ci villagerowie mnie nie zdenerwują, bo ja już ich mam dość. Gdybym mógł coś tylko zrobić, to wiecie co? To wywaliłbym tą ich całą wioskę, nie wiem, w kosmos najchętniej. Ale dobra, idę jeszcze raz wlać wody i zobaczycie, czy oni będą jeszcze mnie denerwowali tutaj, czy będą mi brali wodę i wszystko inne. Zobaczcie, napuszczę sobie wody. Dobra, jeden i drugie wiaderko. I dobra, mamy dalej napełnione, chociaż nie jest to do pełna tak jak było ostatnio. Będę musiał zaś tutaj latać z wiadrami, a ja im też kradnę tą wodę, żeby nie było. Ej, villagerze, co ty mi zrobiłeś? Ej, leżak mi tutaj zepsuł razem z moją parasolką, chodź tutaj! Ej, no normalnie skończyło się, skończyło się, ja tej, Gdzie ja wpadłem? Co tu się stało? Gdzie ja jestem? O nie, on mnie tutaj wrzucił, zamknął mnie i jeszcze coś rzuca na mnie. O nie, to są jakieś... Ja wiem, co to jest. Nie, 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 ja tego nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Nie rób! Czekaj, ja już wychodzę do ciebie. Widzowie, zobaczcie, co to jest. Czym on mnie tutaj obrzucał? Właśnie to jest to, wyrzućmy to. Ja tego nie potrzebuję, wyskakujemy stąd i normalnie zaraz go zniszczę. Gdzie on jest? Gdzie on polazł? Ej, nie widzę go, muszę go poszukać. Normalnie pałka się przegięła. Ja im nie dam spokoju, widzowie. Ja sobie z nimi zaraz się rozprawię. Nie wiem jeszcze, w jaki sposób muszę pomyśleć, ale zaraz coś wymyślę. Szybko, Sebek, myśl, myśl, myśl. Co by tutaj zrobić? Nie wiem, może im porozwalam. O, coś takiego, pszenicę im pozabieram. Nie wiem, może jeszcze marchewki im pozabieram. Porozwalałem im te marchewki i tę pszenicę, ale nie wiem, to mi nic nie dało. Ej, ja potrzebuję czegoś bardziej. Nie wiem, idę ich zdenerwować wszystkich, będę ich uderzał. Oni tu jakieś zdjęcia stawiali, to są moje zdjęcia, obrzucany jestem właśnie kupą. Nie, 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 dlaczego wy mi to zrobiliście? Zobaczcie, jak mi się patrzą w twarz i się śmieją. No co za villagerowie niedobrzy, takich ja mam sąsiadów właśnie. A kisz mi stąd, kisz mi stąd, nie chcę was znać. Zobaczcie, co oni tutaj dodali za zdjęcie. Mnie na dole i jakaś kupa jest na dole. Jeszcze tu tabliczka, haha, sąsiad dobrze się bawi, haha. Nie, to nie jest śmieszne, to nie jestem ja. On mnie tam zamknął, nie patrzcie się na to, nie patrz się na to, nie śmiej się ze mnie. Ty też się ze mnie nie śmiej, ty również się ze mnie nie śmiej. No co za villagerowie niedobrzy, ej. No, jestem teraz zdenerwowany, widzowie. Co ja mam w takiej sytuacji zrobić? Kolejne zdjęcie moje, oni wszyscy się ze mnie śmieją. Ile tu jest villagerów i ile ich się patrzy na to moje zdjęcie. Nie, jestem upokorzony. Najchętniej to bym wam wszystkich zniszczył. Tu jest kolejna jakaś tabliczka. Spójrzcie, to nasz sąsiad. No, naprawdę śmieszne. Jaki sąsiad? Nie jestem waszym sąsiadem, nie chcę być waszym sąsiadem. Idźcie stąd. Ej, ja się oddalam z tej wioski. Nie chcę być w tej wiosce. Nie, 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 nie. A co my tutaj mamy? Ej, tutaj coś jest, są jakieś drzwi. Wow, ej, wcześniej ich nie było, takiego czegoś nie widziałem. Mamy jakieś okienka, z daleka widzę drabinki, a na dole jest dirt i co tam na dole jeszcze jest? Nie widzę, nie jestem w stanie zauważyć, bo tu są jakieś drzwi takie wielkie, ogromne. Takich drzwi to jeszcze nie widziałem, szczerze mówiąc. Wiecie co, widzowie, może zrobimy tak, wy mi zostawicie łapeczkę w górę, o taką właśnie, co wam się wyświetla na dole łapencję, a ja tam wskoczę, ty mnie zmotywujecie i przynajmniej poczuję się trochę lepiej, wiecie, villagerowie się ze mnie śmieją, a ja bym chciał, żeby mnie ktoś wesparł, No, wesparł po prostu tą łapeczką do góry, superancko by było. Ale przed tym, widzowie, to ja się tutaj rozpędzę i wy klikacie łapencję, a ja sobie tam skakuję na 3, 2, 1, skaczemy, skaczemy, rozbiegamy się, rozbiegamy i BUM, skaczę! Co się ze mną stało? Ej, wskoczyłem do tej dziury i nagle jakiś, poczułem, jakbym, nie wiem, urósł czy coś takiego. Naprawdę jestem wielki. Wyjdźmy z tej dziury, ona jest jakaś dziwna. Wszedłem normalnie przez te drzwi, na dole jest tylko dziura i ja się powiększyłem, zobaczcie do jakich rozmiarów. Jaki ja jestem wielki, normalnie jak domy villagerów i mój. Wow, ej, ale oni teraz są pewnie w szoku. Wszyscy się patrzą na mnie. Ej, w sumie to ja mam pomysł, wiecie co ja bym mógł zrobić? Mogę im porozwalać te domy i te zdjęcia, które oni wywiesili i się ze mnie śmieją. Ja mam w sumie taką broń, zobaczcie. Mam coś takiego, wezmę i to zużyję. Normalnie będę ich nawalał z tej broni. Mam taką wielką broń teraz, bo jestem taki duży i mogę tego użyć. Użyć to czy nie? Ja chyba użyję, wiecie co? Oni mnie tutaj ośmieszyli, to ja ich teraz ośmieszę. I strzelamy! A masz, Geronimo! Zrobiłem dziurę, o tak, wow, jaka wielka! Ej, muszę podejść bliżej pod dom i rozwalam! Rozwalamy im dom, rozwalamy im chałupę, a macie! Woohoo! Ale fajnie, zobaczcie, rozwaliłem im to zdjęcie. Normalnie muszę jeszcze tamto zdjęcie rozwalić, żeby się ze mnie nie śmiali. O, jeden w ogóle tutaj ucieka przede mną. Chodź tu i tak cię dorwę. Ja mam jeszcze chyba dwie bronie, tak, jeżeli się nie mylę. Jest, są dwie bronie. Rozwalę im normalnie te chałupy z dymem. Wszystko pójdzie z dymem. Oni się ze mnie śmieli, ale to już teraz nie jest takie śmieszne, co nie? A macie! O tak! Ej, wywaliłem dziurę pod sobą, dobra, strzelę tu. O, dobra, zniszczyło się zdjęcie, o to mi chodziło. Ten villager się teraz zaczął, nie jest już im do śmiechu, no wcale. Teraz jeszcze to wam rozwalę, a macie, ej, padłem niechcący. Dobra, klikam odrodzenie i gdzie ja się pojawiłem? Ej, się gdzieś pojawiłem, ale gdzie? Ja wróciłem do normalnych rozmiarów. O nie, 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 nie. Mamy problem, widzowie, a co jeżeli ci villagerowie, coś tam widzę u góry. Tam chyba jeden villager już czeka. Ej, ja się zamieniłem na jakiegoś mniejszego. Tak, stoi tam villager. O nie, co ja im teraz powiem? No przecież rozwaliłem im domki, oni na pewno będą wkurzeni. O nie, ile ich tutaj jest! Wow, nie! I padłem! Ej, dlaczego? Dlaczego tak się stało? Poczekajcie, klikniemy odrodzenie i dalej jestem w tej dziurze jako mały. O nie, jako mały sobie z nimi nie poradzę. Ta broń tak naprawdę jest słaba, gdy jestem mały. Musiałbym się jeszcze raz powiększyć, ale w jaki sposób to ja nie wiem. Wiecie co? Może ja im dam spokój. Zobaczmy, czy oni jeszcze tutaj stoją. Mam nadzieję, że nie. Dobra, wchodzę, wchodzę, wchodzę. Tak, stoją. Ej, uciekam stąd, uciekam stąd. Zostawcie mnie! Ja wam już nic nie zrobię, proszę! Ja im nic nie chcę robić, widzowie. Dobra, ja już wam nie będę kradł z ogródka. Wiecie co? Ja wam nawet to posieję z powrotem i zrobię swój ogródek. Tak, tak, ja już wam nic nie będę kraść. Idę do swojego domku i Tu jest jakiś villager ogólnie. Ej, paszło wąt mi stąd, paszło wąt, to nie jest twoja chata, to jest moja chata. Już mi szoruj mi stąd, tak, tam jest wyjście, albo wiesz co? Dobra, chcesz to sobie zostań tutaj, ja wam już nic nie będę robił. Mamy tutaj skrzyneczkę i mamy nasiona pszenicy, dobra, one mi się przydadzą. Mamy tutaj też kamienną motykę, wiecie co? Ja im idę zasiać, żeby oni nie byli źli na mnie. Wezmę im, posieję tutaj normalnie, bo ja już jestem mały i wiecie co? Oni mnie mogą rozwalić, ich jest trochę więcej, oni wszyscy mnie nie lubią, a ja jestem sam. No niestety nie ma tu ze mną nikogo, ani Smileslowa, ani Alka, ani Baby Sonika, no dosłownie, nawet Patrycji i Matrunera, nikogo ze mną nie ma. Ej, w ogóle przyszedł tu jakiś czarodziej, proszę tutaj nie podlewać, to wszystko ma wodę, ja tutaj sieję pszenicę sobie, tak elegancko. On coś tutaj rzuca, jakieś dziwne, nie wiem, o co mu chodzi. Nie podlewaj tego, tu jest wody, ja się ich nie czepiam, ja się ich nawet nie czepiam, wiecie co widzowie? Ja idę się przespać, o tak, nie wiem, on tutaj podlewa, a niech se podlewa, ja już nie wnikam, idę do swojego domku. Proszę mnie wpuścić, to jest mój dom. Ej, halo, wynocha mi stamtąd, no co za villager niedobry, no szoruj mi stąd, tak, tak, poza drzwi, poza drzwi, to jest moja chata, tam zostań, tam jest twoje miejsce. Wiecie co widzowie? Ja jeszcze wezmę, zrobię swój ogródek, tak, zrobię swój ogródek tutaj koło domku, żeby mi nikt tutaj nic nie psuł, ja już nie będę od nikogo nic kradł, poczekajcie, weźmiemy sobie, mamy tutaj coś takiego, co my potrzebujemy w ogóle? Dobra, zrobimy to z ziemi i powinniśmy mieć, poczekajcie, w skrzyneczce chyba mamy, chyba tutaj jest właśnie, o, drewienko, o to mi chodziło, dobra, bierzemy drewienko, idziemy zrobić swój własny ogródek, o tak, zrobimy swój własny ogródek, nie ma co, drewienko mi się przyda, dobra, rozłożymy coś takiego, ja mały jeden grządek dla siebie zrobię, nic więcej nie potrzebuję, więc coś takiego, tutaj będzie woda, tutaj będą warzywka, okej, zamykamy to już, siup, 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 tutaj elegancko, tu jeszcze dajemy to, to i to, dobra, teraz ziemię tu musimy położyć, siup, siup, jedna, druga, trzecia, czwarta, trochę ziemi mi pewnie będzie brakowało, tak, brakuje mi trzech, to sobie wykopię od razu obok, siup, jeszcze tutaj, jeszcze tutaj, ja już villagerom nic nie będę brał, nie będę zabierał, teraz motyką swój własny ogródeczek sobie zrobię, a zapomniałem o wodzie, ej, jedno miało być z wody, dobra, muszę to jeszcze raz wykopać, szybko wykopujemy, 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 tu trzeba wody wlać, bo mi te nasiona nie urosną, nie ma szans, dobra, idę po wodę, szybciutko, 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 tutaj mam schowane sobie wodę, więc zabieramy wodę, bronie mi się już nie przydadzą, to je odkładam do skrzyneczki, jedna woda, druga woda, siup, Idziemy to zalać, będę miał własny ogródek. W końcu miałem to już wcześniej dużo zrobić, ale no niestety, wiecie, wolałem sobie iść do villagerów i sobie od nich to wziąć. Dobra, woda jest rozlana, teraz sobie tutaj jeszcze jeden ogródek wykopiemy, zasiejemy nasionka. Gdzie są moje nasionka, gdzie ja je odłożyłem? Tutaj są, dobra, elegancko, superancko, kładziemy nasionka, sobie siejemy i musimy poczekać, aż to urośnie. To sobie mogę odłożyć, dobra, ziemia niech sobie dalej rośnie i mamy ogródek stworzony. Ej, nie, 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 nie rzucaj mi tutaj niczym, proszę mi odejść stąd. Ej, rzuciła, to nie jest woda, to jest jakieś zatrucie. Co ona zrobiła? Ej, rzuciła to na moje roślinki. Mam nadzieję, że się z tym nic nie stanie. Wiecie co, widzowie? Ja pójdę się przespać. Tak, to będzie dla mnie dobre, bo na dzisiaj wystarczy przygód, także idźmy się przespać. Ty, villager, villager, weź, wynocha mi stąd. Ja nie chcę, żebyś tu był. Wynocha mi z tej chałupy mojej. Asio, asio, no idź mi stąd, już, poszło wąt. Tak, nie macie. I wara mi tu wejścia. To jest moja chata, proszę mi tutaj nie wchodzić. Zamykamy i idziemy spać, także musimy się wyspać i poczekać, aż mi ta pszenica moja urośnie. Mam nadzieję, że jutro będzie gotowa. Sobie zrobimy własny chlebek, będzie dobrze. Także idziemy spać. To już jest rano? Halo, halo, dzień dobry. Tak, to już jest rano. Ej, pszenica, ale nie, nie, to nie jest moja, dobra, patrzymy z drugiej strony. Jest, urosła mi, jaka wielka, elegancko, dobra, superancko. Widzicie, udało mi się, sam stworzyłem sobie pszenicę i już nic nie muszę im zabierać. Teraz sobie ją pozbieram, elegancko, dobra. Mam już pszenicy 21, kolejną pszenicę sobie zasieję, superancko. Mam nadzieję, że ta wiedźma już tutaj nie przyjdzie mi nic podlewać. Dobra, pszenicko rośnij, a ja idę sobie przerobić na chlebek, bo jestem trochę głodny, śniadanie by się przydało zjeść, także weźmy sobie tutaj tą pszenicę w crafting włóżmy. Okej, jeden, drugi i trzeci. Ej, musimy trzy osobno zrobić, dobra. Robimy coś takiego, coś takiego, raz, dwa, trzy. I bierzemy sobie chlebek elegancko, dobra. Teraz sobie zjedzmy, smacznego, am, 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 jemy sobie i co mi się dzieje? Wow! Co się ze mną dzieje? O nie, nie, nie! Wow, jak się zakręciło w głowie! Urosłem! Wow, jak ja jestem wielki! Ej, czyżby to było przez tą czarownicę? Poczekajcie, ja się odmienię. Muszę to rozwalić, żeby z tej chałupy wyjść. No nie wiem, czy ja dam radę. Poczekajcie, no rozwalamy to, rozwalamy powolutku. Chcę stąd wyjść, chcę rozwalić villagerów! Znów jestem wielki, znów mogę kraść im wszystkie nasiona, nie nasiona, pszenice, buraki, wszystko. Ja wiem, dlaczego ja się zmieniłem. Ta czarownica musiała mi coś dorzucić do tego chlebka.
Tak, to ma wszystko ręce i nogi. Ej, gdy ona coś rozlała na tą pszenicę, na te nasiona, to to po prostu się coś takiego zrobiło, że urosłem. Tylko nie wiem, jak mam stąd wyjść. Poczekajcie, muszę jeszcze chyba to rozbić. Jakoś muszę sobie poradzić. Trochę mi to zejdzie, rozwalanie tego. Wiecie co, widzowie? Poczekajcie chwilę, ja już tutaj próbuję się wydostać. Jak się wydostanę, to od razu do was wracam. Także 3, 2, 1. Dobra, widzowie, udało mi się, rozbiłem tyle i wiecie co? Wziąłem sobie ze skrzyneczki taką tutaj broń i sobie resztę rozwalę z broni, bo to mi trochę długo zajmuje, także rozwalamy to, bom! Dlaczego nie strzelasz? Ej, bronio, halo, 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 dlaczego nie strzelasz? Miałaś mi pomóc stąd wyjść, poczekajcie, mam jeszcze jedną, tak, wziąłem jeszcze jedną. Dobra, strzelę z tej, strzelę z tej i nie mogę strzelić, coś mi broń mi nie działa. O nie, rozwaliłem sobie chałupę. Dobra, zmieniam się. Jestem w dziurze, pojawiłem się w dziurze, ale jako wielki. Dobra, idę rozwalić teraz villagerów. A teraz oni dostaną. Teraz ja się nie poddam. O, patrzą się na mnie, patrzą. Wychodzę stąd, wróciłem do was i wam pokażę, co to znaczy. Macie, macie, padajcie! I no, strzelaj. No, nie, nie, strzeliłem w siebie. Poczekajcie, teraz, dobra, rozwaliłem ich elegancko, ale mam strasznie mało broni. Dobra, strzelę jedną w domki. I dobra, elegancko tutaj. Mam jeszcze jakąś strzelbę. Porozwalam im i wiecie co? Uciekam z tej wioski, bo ci villagerowie to ze mną żyć dobrze na pewno nie będą. Zrobiłem dziurę, nie trafiłem niestety w domek, ale to nic. Najważniejsze, że udało mi się ich tutaj trochę powkurzać, trochę porozwalać. Oni mnie tutaj sami zdenerwują. Widzicie mi, jedna mi tu jakaś czarownica podchodzi, daje mi coś do pszenicy. Chciałem być uczciwy, chciałem być wszystko, a oni mi tutaj takie rzeczy robią. Teraz ja ich jako duży mogę załatwiać. Weźmy sobie nawet z motyki ich nawalajmy, rozwalmy ich. A ten odcineczek już się będzie kończył, widzowie. To by było na tyle. Dzisiaj był taki miszmasz trochę, bo ci villagerowie mnie zdenerwowali. No i cóż, no i tak musiało być. Także co, widzowie, ja wam mogę powiedzieć? Wbijcie na mój drugi kanał, zobaczcie, co tam nagrywam. Wbijcie również na mojego Instagramka, tam za niedługo się pojawi moja prawdziwa twarz. Nie taka jak w Minecrafcie teraz widzicie, tylko prawdziwa. Także wbijcie, zaobserwujcie, a ten odcineczek już się kończy, także na razie, cześć!